No i stało się, słuchajcie, stało się dwadzieścia dziewięć lat. Ostatnie lata dwudzieste. Za rok już będzie trzydziestka. Dawno już się Wam bez make-upu żadnego nie pokazywałam. Używam sobie swojego ostatnio ulubionego combo, czyli Missha i L'Oreal. Mieszam sobie na dłoni. Oj, zapomniałam kawy, Boże, ona tam stoi pod ekspresem. Jedno jest pewne, dwudziestodziewięcioletnia ja nie ma lepszej pamięci niż dwudziestoośmioletnia ja. Może chociaż skończę podkład. Wróciłam, mam kawę. Mogę się jakoś bardziej rozbudzić, bo dzisiaj, słuchajcie, rano miałam lenia. I notka do samej siebie z przyszłości. Na swoje trzydzieste urodziny, droga Anno, yy, proszę sobie wziąć wolne, ponieważ słuchajcie, yy, rano sobie włączyłam już muzykę, wiecie, tyryryry, urodziny, ale jak zaczęły mi przychodzić maile, no to ten humor mi się już tak trochę, wiecie, przygasł. Dzisiaj jestem w domu sama, Kamil pojechał do biura. Nie mam planów na później, ale mam swoje refleksje dwudziestodziewięcioletnie. W tym roku po raz pierwszy nie byłam aż tak bardzo podekscytowana, jeżeli chodzi o urodziny. Zawsze, słuchajcie, wcześniej już chodzę sobie na przykład po takich e, sklepach e, z różnymi takimi gadżetami imprezowymi i zamawiam balony, czy właśnie jakieś takie sprawy, ale w tym roku, słuchajcie, nie chce mi się. Dobrze, że tydzień temu dziewczyny wyprawiły mi imprezę niespodziankę, bo sama, słuchajcie, ja bym nie pomyślała, żeby jakieś balony zamówić. Użyłabym może tych, które mi zostały z poprzednich imprezek. Jakoś ten mój entuzjazm zmalał. Robi się stara. Przecież zawsze powtarzam, że każda okazja jest dobra, żeby ją świętować. Muszę wam powiedzieć, że zaczęłam używać nowego filtru do twarzy, tego z Holika Holika, który wam pokazywałam. On mnie chyba trochę zapycha. On ma ogromną tubkę. Będę go używać, dopóki go nie zużyję, ale chyba już do niego nie wrócę, bo pojawiło mi się na twarzy takich grudek, takich zaskórników zamkniętych. Marchy już są, siwe włosy już są. Wczoraj sobie gadałam z Karoliną, ona mówi, że chociaż to jest dobre, że ona nie ma ani celulitu, ani siwych włosów, ani zmarszczek, a ja już mam wszystko. <laughs> Ale z drugiej strony to nigdy, słuchajcie, w swoim życiu nigdy nie czułam się tak bardzo dobrze. Jestem szczęśliwa, bo znalazłam, słuchajcie, człowieka, z którym chcę spędzić całe swoje życie. Wzięłam z nim ślub. Mamy fajny domek, mamy fajną rodzinkę i oddanych przyjaciół, na których możemy liczyć. Dopadła mnie taka trochę stabilizacja, nie wiem, czy nie nuda to się nazywa. Tylko jeszcze mam nadzieję, że chociaż w tym roku uda nam się gdzieś wyjechać, może nie za granicę, ale ogólnie, że uda nam się więcej podróżować niż w zeszłym, bo w zeszłym była totalna lipa. W zeszłym roku to nawet pamiętam, że nie mogłam się zobaczyć z dziewczynami na urodziny. Kasia i Igor do nas wpadli jakoś później. Dobra wiadomość jest taka, że otwierają gospodarkę, otwierają hotele, otwierają restauracje. Myślę, że w maju będziemy mogli sobie pojechać na urlop, bo mamy taki dłuższy weekend. Dzisiaj jest Taka pogoda, że niby jest ciepło, bo widzę, że za oknem w słońcu jest około dwudziestu stopni, znaczy w słońcu. Nie ma słońca, tylko słońce się przebija przez chmury. Takiej lampy na niebieskim niebie to nie ma. Chociaż wiem, że zawsze jak wychodzę, to poprawia mi się humor, więc idę. Zrobię sobie fajny make-up. Parę dni temu, słuchajcie, się obudziłam i miałam takie przemyślenie, że naprawdę jestem szczęściarą, że jestem w miejscu, w którym jestem. Budzę się. O, kamanka, za oknem śpiewają ptaszki, mam pracę, którą lubię, ale przez ten lockdown troszeczkę się rozleniwiłam. I tak sobie pomyślałam, że może jak do Was pogadam, to będę też miała dzisiaj większą motywację do działania. W ogóle jutro się umówiłam na rower z mamą, jeśli będzie ładna pogoda, mam nadzieję, że nie będzie padać. O, a może dzisiaj sobie pójdziemy na rower z Kamilem, zobaczymy. Używam tego tuszu, o którym wam trąbię i bombię. Koniecznie w ogóle Was zapraszam do mojego nowego Instagrama, bo tam się dzielę na bieżąco swoimi wrażeniami. Znajdę jakiś fajny kosmetyk, to też go Wam tam pokazuję. A tutaj jednak na YouTubie filmy są z pewnym opóźnieniem. Koniecznie wbijajcie na Instagrama Aniko Vlog, bo jestem tam dużo bardziej aktywna niż na tym swoim starym Instagramie. Wydaje mi się, że rok temu też miałam tą opaskę na głowie urodziny. W ogóle bardzo ją lubię, ona jest z H and M. Kawusia mi już całkiem chyba wstygła. Jestem w dresach, siedzę w domu. Nothing fancy. Ale zaraz sobie wyjdę na spacer tutaj do lasu, żeby zaczerpnąć trochę tego świeżego powietrza. Szkoda marnować taką ładną pogodę i siedzieć w domu. I dzisiejszy outfit of the day. Na termometrze jest osiemnaście stopni, także całkiem ciepło. Włożyłam sobie tylko pod szyję taką chustkę, którą upolowała moja mama w lumpie ostatnio. Mam tutaj torebkę, którą dzisiaj rano znalazłam u siebie w gabinecie na krześle. Dostałam ją od Kamanka. To jest ta sama firma, z której kupiłam torebkę dla mamy. Zresztą nieprzypadkowo postanowiłam, jeśli moja mama będzie zadowolona z tej torebki, to ja sobie sprawię też coś właśnie z tej firmy. No i właśnie w ten sposób przesłałam Kamilowi linka. Nie wiem jak wy, dziewczyny, dajcie znać jak wy robicie, ale ja jestem z tego typu ludzi, że jeśli chodzi o chłopa, to wolę mu coś podpowiedzieć. Prezentuje się przepięknie, ona jest na takim grubszym pasku. To jest taka typowa listonoszka. Fajniejsze, słuchajcie, w niej jest to w środku jedna kieszonka. Mamy dwie kieszonki takie ala na telefon. Jedna jest tutaj jeszcze z suwaczkiem, no i taka luźna komora. Z tyłu jeszcze dodatkowo kieszonka na zameczek. Dla mnie to będzie super opcja, jak się właśnie gdzieś idzie, gdzieś jedzie. Zamykana klapka, wszystko jest na zameczek, nic nie wypadnie, wszystko się zmieści. W ogóle bardzo torebkowy rok. Od dziewczyn też dostałam taką małą czarną, jest super uniwersalna i z którą chodziłam praktycznie cały tydzień. Dzisiaj ją zmieniam na prezent od Kamanka i zobaczcie, jak fajnie mi się dopasowała z tym płaszczykiem z lumpa. De facto powinien być wyprasowany, ale nigdy mi się nie chce tego robić i zawsze mi szkoda czasu. No witam kochani, już jest troszeczkę później. Pomalowałam sobie usta na taki trochę pomarańczowy kolor i słuchajcie, już się tak odzwyczaiłam od tego, że noszę jakieś takie mocniejsze szminki, bo to nie ma sensu z maseczkami, jeśli się gdzieś wychodzi. No a po domu tak nosić szminkę, no chyba że jest jakaś imprezka domowa. Czuję się dzisiaj taka odpimpowana dzięki tej szmince. Zrobiła się godzina piętnasta, siedziałam trochę przy kąpie, robiłam trochę zadań, tam czeka sterta prania na złożenie. A ja sobie popijam, słuchajcie, wodę. Kiedy indziej pić wodę z takiego kieliszka, jak nie w urodziny. Po pracy sobie pewnie zamienię tą wodę na prawdziwe prosecco. Na razie jeszcze widzę, że przyszły mi dwa maile i niestety znowu muszę siąść do kompa. To już oficjalnie, słuchajcie, za rok na bank.
Biorę sobie wolne dzień urodzin. Właśnie przyszedł Kamanek i przyniósł mi takie piękne tulipanki. Bukiet piętnastu tulipanów i jeszcze dostałam kartkę. Twoje urodziny to twój dzień. Boże, jaka piękna karteczka. Ale czemu Pokémon Go jest w telefonie?
Pokémon jest? Nie zauważyłem.
<laughs> Rozumiem, że kawusia i w ogóle te ciasteczka.
No, to, to różowe, taka stylistyka mi bardzo ten, no niech nie pasuje.
<laughs> Pokémon Go w telefonie.
A no tak.
<laughs> Zobaczcie, jaka jeszcze w środku słodka, jeszcze Kamanek dorysłował ptaszki. Ćwir, ćwir! <laughs> Ptaszek z serduszkiem zamiast brzucha. A tu latają serduszka zamiast balonu. dwadzieścia dziewięć balonów!
Tak, żebyś potem, jak w przyszłości sobie zostawisz tą kartkę, wiedziała, na, na które to dostałaś.
Jezus. Śmiałam się, nie Pokémon Go. <laughs> Przyszedł czas po pracy, także nalałam sobie lampkę Prosecco, Kamil otworzył i idziemy na taras sobie usiąść. Przyszło jedzonko. Dzisiaj zamówiliśmy sobie z restauracji indyjskiej. Ja w sumie chyba pierwszy raz będę indyjskie jedzenie jadła. Ja mam tutaj mango chicken, czyli kurczak w sosie mango.
Jak coś głęboki tak.
Manek sobie zamówił ryż z kurczaczkiem i do tego baraninę jakąś w czymś tam, plus dwa chlebki. To jest ten chlebek czosnkowy, taki prosto z pieca. No dobra, kochani, jak widzicie, się ubrałam. Idziemy na rower. Czas wyprowadzić rower na spacer.
Na spacer.
No co, nie, nie wiem.
Chodź, Roberk, chodź, idziemy na spacer.
Idziemy na spacer. Dzień dobry, moi drodzy, mamy dzisiaj już piątkowy poranek, a właściwie już nie taki poranek, bo mamy godzinę dziesiątą. Kamanek dzisiaj jest w domu. Plany dzisiaj są takie, że po pracy się widzę chyba z mamą. A przy okazji zobaczcie, jak wygląda mój ogródek. Tutaj już mi wyrastają pomidorki. Tutaj, słuchajcie, Kasia ostatnio nam przyniosła papryczki, które wyhodował jej mąż. Tutaj kiełkują mi ziółka, ale tak powoli. No ale już coś tutaj się dzieje, także na parapecie mamy zielono. Ja korzystając z przerwy w pracy, wskakuję w buty, będziemy ćwiczyć. Ja dopiero się zabieram za obiad. Mamy tutaj jarmużową zupę krem, którą już zrobiłam wcześniej. Odgrzałyśmy sobie tylko z mamą. I mama jest taka kochana, że piecze ciasto. Jeszcze nic się nie dołożyłam do tego ciasta, ale może chociaż te gruszki ci pokroję, co? Już pokroiłaś? Boże, no patrzcie. No po prostu mama moja mnie ratuje, jak zwykle. Także my zajadamy zupkę, a potem nie wiem co. Ja jestem już taka zmęczona po tym tygodniu, że chyba sobie usiądziemy w tym i się napijemy jakiegoś winka.
Dzień dobry kochani, w sobotę pierwszego maja, przyszedł maj i jest deszczowo. My na dzisiaj zaplanowaliśmy grilla. Nie wiem, jak to się uda, mam nadzieję, że po południu się trochę rozjaśni. To jest, słuchajcie, mój urodzinowy weekend. Dzisiaj do nas przychodzą Kasia z Igorem, a jutro, słuchajcie, spędzamy niedzielkę rodzinnie. Kamil wczoraj, słuchajcie, wrócił z zakupów i nakupił całą lodówkę rzeczy na grilla. Musimy zrobić jakoś tego grilla, nie wiem jak, ale zrobimy to. Ja już się trochę ogarnęłam, zmontowałam też vloga, wsadziłam go na kanał i w ogóle chciałabym, żeby w maju pojawiało się na kanale więcej filmów. Marzeniem byłoby trzy cztery filmy w tygodniu, ale nie wiem, czy to się uda, bo jak wiecie, ja pracuję na normalnym etacie, słuchajcie, ja nie jestem youtuberką z zawodu. Ciężko jest to wszystko pogodzić, bo montaż takiego filmiku, który trwa około, nie wiem, piętnastu do dwudziestu minut, zajmuje mi, myślę, że przynajmniej z osiem godzin. Lubię, jak te filmy jednak są ładne, jak się coś w nich dzieje, jak jest fajna muzyka, jak są fajne przejścia. Montaż trochę trwa, ale lubię to. A teraz słuchajcie, skoro makijaż i włosy mam już z głowy, to witajcie w naszej lodówce, która jest wypchana po brzegi. Będziemy przygotowywać żarcie na dzisiejszą imprezkę. No i mieliśmy zrobić grilla, ale e, ciągle pada. Nie wiem, jak będzie z tym grillem. Kamil mówi, że zrobimy go po prostu przed domem, pod daszkiem. Zabieramy się za szykowanie. Jest godzina czternasta czterdzieści. Kasia, Stasi i Igor przychodzą o szesnastej trzydzieści, także mamy jeszcze trochę czasu. I ja już jestem gotowa. Ubrałam się w sukienkę, tą sukienkę w kratkę. I zrobiłam sobie dzisiaj mocniejsze usta, żeby się poczuć trochę bardziej wyjątkowo. Czekamy na przyjaciół. Kamil rozpala na dworze grilla, mimo że trochę mży, jest trochę mokro. I chciałam wam też pokazać, co ja tutaj przygotowałam. Kurna, i widzę, że zapomniałam jeszcze nakryć do stołu, czyli rozłożyć talerze, sztućce i tak dalej. Ale mamy tutaj taką małą imprezkę. Mnóstwo różnych przekąsek, warzywa, owoce, sałatki. To jest taka jedna sałatka grecka. Tutaj jest y, włoska caprese, ale według mojego pomysłu, czyli pomieszałam tam jeszcze jakieś inne zioła i zrobiłam taki sosik. I jeszcze, i jeszcze zauważyłam, czego brakuje. Słuchajcie, brakuje chleba, bo do grilla. Grill bez chleba to nie grill. No dobra, kochani, tak to wygląda. Niestety zostały mi tylko już wielkanocne serwetki, a trzeba je zużyć. Także takie pójdą w ruch. Myślę, że wygląda całkiem nieźle. Dzień dobry, moi drodzy, mamy już niedzielę. Wczoraj nie nagrywałam. No bo słuchajcie, cieszyliśmy się czasem z gośćmi. Kamil w kuchni robi śniadanko, a ja od rana, słuchajcie, działam na Instagramie. Łóżko jeszcze nie pościelone, ale po wczorajszej imprezce dzisiaj sobie trochę wrzuciliśmy na chill. Mieliśmy taki pomysł, że dzisiaj również będziemy grillować. Po prostu na zewnątrz jest Armagedon, leje jak z cebra. Zobaczcie, co się dzieje. Jak my zrobimy tego grilla? I don't know. Wczoraj nie zużyliśmy za dużo tego mięsa. Dzisiaj na piętnastą wpada rodzinka. Myśleliśmy, że też właśnie zrobimy grilla. Każdy się naje, mamy karkówkę, mamy kiełbę. Nie wiem, Kamil mówi, że yy, tak czy srak robimy. To jest, słuchajcie, człowiek wielkiej wiary. Zrobiłam make-up. No w sumie tylko zrobiłam make-up. I chciałam wam pokazać, co wczoraj dostałam od przyjaciół. Właśnie, i to będzie słowo klucz.
W tym prezencie, bo zobaczcie, dostałam książkę kucharską dla miłośników serialu Przyjaciele. Ile pięknych przepisów i to też jest fajne wydanie, bo ma takie papierowe kartki. Kanapki Joeya, lasagna zaręczynowa, super! Bardzo trafiony prezent. Kolejna książka, słuchajcie, to jest książka Erika Emanuela Schmitta, to jest mój ulubiony pisarz i już dawno, dawno nic od niego nie czytałam. Przepiękne wydanie, ta okładka jest też taka matowa i jakby papierowa. Dziennik utraconej miłości, nowość. Moja matka nie chciała, żebym tylko żył, chciała, żebym był szczęśliwy. Mam wobec niej obowiązek szczęścia. Nie mogę się doczekać, aż zacznę czytać. To nie jest koniec, słuchajcie. Tutaj mam jeszcze pudełeczko od Ministerstwa Dobrego Mydła. Co ja tutaj mam? Po pierwsze powiem Wam, że wszystko pachnie przepięknie i wszystko ma zapach śliwki. Tutaj mamy odżywczy peeling cukrowy, którego też nie mogę się doczekać, jak tylko użyję. Ja w ogóle bardzo lubię tą markę. Oni mają naprawdę bogate kosmetyki i nie żałują odżywczych składników. No i przede wszystkim te y, produkty są naturalne. Strasznie mi się też podoba ten design. Wyglądają jak takie etykietki starych jakichś eliksirów. No po prostu to pachnie, y, nie wiem czy znacie ten zapach, śliwka w czekoladzie, pachnie tak samo. Tutaj jest coś ciekawego, bo tu jest sztyft regenerujący. Tego sztyftu możecie używać jak balsamu, ale co jest w nim fajne, że możecie właśnie używać go punktowo. Ja myślę, że to będzie też super opcja na kolana i na łokcie. Ale oczywiście można go też nakładać na całe ciało. Super. I też on pachnie. O Jezu, ten jeszcze bardziej pachnie jak śliwka w czekoladzie. Tutaj mamy jeszcze takie maleństwo. Olej z pestek śliwki. Regeneruje, łagodzi stany zapalne, jest lekki i szybko się wchłania. Idealne dla skóry tłustej, którą właśnie ja mam. To tyle z prezentów. Teraz przenoszę się do kuchni. Trzeba jeszcze coś przygotować na stół. Chyba zrobię sałatkę z makaronów z zupek chińskich. Na pewno ją kojarzycie. Już jak zwykle zaszaleliśmy, trochę chyba za dużo tego narobiliśmy. Chociaż będzie więcej osób, to może się zje. Pogoda dalej pod psem, także jednak e, nawet Kamanek zrezygnował z pomysłu grilla pod daszkiem z, e, z przodu domu. Tylko ustawiliśmy piekarnik na termoobieg grill. A tutaj jest mój strój dnia. Dzisiaj ciemno, bo i zawsze jak jest taka pogoda, że pada deszcz, to ja jakoś nie mam ochoty się ubierać na bardzo jasno. Także y, mam na sobie rajstopki, sukienkę, którą zamówiłam chyba w Reserved. Na głowie moja ulubiona opaska z H and M-u, zawsze daje radę i zawsze dzięki tej opasce stylizacja się robi ciekawsza. Po wczorajszym doświadczeniu yy, z tym, że po prostu już w środku imprezki zdjęłam ten pasek w cholerę, bo po prostu już byłam tak najedzona, że nie chciałam, żeby mnie coś tam cisnęło. To dzisiaj nie zakładam paska. Na uszach, słuchajcie, mam koniczynki, moje standardowe medaliki, już od babci, komunijna Maryjka. Tak ogólnie to wygląda. Może Wam jeszcze pokażę, zanim wszyscy przyjdą, jak wygląda ta sałatka z chińskich makaronów. Mamy tutaj tak, salami, ogórek, ananas, makaron z zupek chińskich, majonez i to wszystko, słuchajcie. Ta sałatka robiła się bardzo szybko, zrobiliśmy ją z kamankiem chyba w piętnaście minut, łącznie właśnie z zalaniem makaronu. I jest naprawdę smaczna, także fajny pomysł na imprezkę.